Dzień dobry, aspirant Sylwia Kowalewska, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Malborku. W sobotę około godziny dwudziestej czterdzieści policjanci patrolując teren Malborka na ulicy Wałowej chcieli zatrzymać do kontroli kierowcę B M W. Kierujący tym autem mężczyzna jednak nie zareagował na sygnały nakazujące zatrzymanie pojazdu. Po krótkim pościgu i przy wsparciu dwóch radiowozów malborskiej drogówki B M W zostało zatrzymane w centrum miasta. Za kierownicą auta siedział pięćdziesięcioośmioletni mieszkaniec Ostródy. Po wykonaniu badania stanu trzeźwości przez mundurowych okazało się, że kierowca miał ponad półtora promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Mężczyzna został zatrzymany, a jego pojazd odholowany na policyjny parking. Wczoraj mężczyzna usłyszał, e, zarzuty. pięćdziesięcioośmiolatek odpowie przed sądem za niezatrzymanie się do kontroli drogowej oraz za kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości. Za przestępstwo kierowania autem pod wpływem alkoholu grozi kara pozbawienia wolności do dwóch lat oraz utrata prawa jazdy, a za niezatrzymanie się do kontroli nawet do pięciu lat więzienia.